High like a pyramid.
Cześć, to pierwszy odcinek z gier. Ze mną jest...
E, Korniszon.
I jak widać, gram w Battlefield Play for Free.
Dokładnie.
To niedawno ta gra wychodzi, ale jeszcze chcę w nią sobie pograć.
E, bezpłatna gierka. Pobierasz, grasz. E, o. Zwycięstwo.
Dobra, wbijaj do mnie, ja jestem na Oman, jak zawsze. E, jakby co, no to mi była przerwa, dawno nie grałem w tą gierkę, no to nie piszcie żadnych obraźliwych komentarzy, że nie umiem grać i w ogóle. No bo to w ogóle mnie nie motywuje.
Michał, możesz przerwać?
No. Wchodzisz?
No.
Jeju, jak się dawno nie grało. Ja się jeszcze tych, tych znaczy ogarniać chodzę, ale... No, niezbyt jeszcze jej nie ogarniam, bo muszę pograć jeden dzień, dwa. Boże drogie, jak w G T A prowadzę.
Jesteś na Oman?
No.
Dołączenie do gry.
Jak ja lubię grać z cheaterami, tak jak Battlefield Heroes.
No, może, może będzie odcinek z Battlefield, może nie.
Nie wiem. Urie. Jeju. Weź jaki ostrzał tutaj, jak wysiądziesz, to od razu giniesz. To ci radzę w samochodzie jeździć. No, nie wiem.
Właśnie, czy jesteś ruskim, czy...
Ja ruski jaki? A, u.
Ruski, czy angielski? Tam nie wiem, o, U S A, ruski czy U S A.
Ja jestem...
Jesteśmy przeciwko siebie, sobie.
A, mm, normalne.
No, normalnie.
E, no bo ja jeszcze nie rozróżniam. Mm, spoko. Nie, poczekaj, ty Stefek, Stefek, nie ma cię. Dobra, jesteśmy przeciwko sobie.
Jestem. Znaczy no, przeciwko sobie.
Słyszę, że jakimś helikopterem latasz.
Jeju, jak ja nigdy nie lubię chodzić sam po ciemku.
W grach?
Co?
W grach?
Co?
W grach?
Tak.
Co? Co?
Ale też w rzeczywistości, kurde, ja tak idę sobie, idę, idę tam u babci, tam u mnie u babci jest tak ciemno. Idę, idę, idę i pies takie hał, hał, weź. Jeju, ja myślałem, że zawału dostanę.
To nieźle, nieźle. I pies przestraszył.
Sobie wstrzyknę marihuanę.
Mam pytanie.
Hmm?
Gdzie jesteś?
Ja jestem, jestem przy sektorze B na, na rakiecie.
Przy sektorze B na rakiecie. Ach, dużo mi to mówi.
A nieważne.
D podejmujecie.
Co?
Jajo.
Ja jestem U S A, ty y, Ruski.
No oczywiście.
Jeju, wy wygrywacie, no bo ja... No macie samych cheaterów, którzy mają maski... Mają maski ninja i medyka na głowie.
Boże, ale ty Battlefield Play for Free jest fajniejszy od Battlefield Heroes, bo jest bardziej, bardziej realniejszy.
To jak C S.
No, podobne.
Tylko że to bardziej rozbudowane moim zdaniem niż C S.
Battlefield Free?
Co?
Battlefield Play for Free?
No. Ja zbyt nie jestem fanem C S a, może tam... Może tam jak już będzie... Jak już tam będzie... To jak się skończy, bo to chyba wszystko lipiec... No, lipca. Lipca? Dobrze, lipca. We wtorek, to ja nie wiem, nie chcę się patrzeć, chyba dwunasty, nie pamiętam. Właśnie wychodzą wszystkie Battlefield, y, te internetowe, bo Battlefield cztery wszystko zostaje. Tylko te internetowe wychodzą.
Mhm.
No bo myślę, że jak za darmo, no to oni hajsu nie dostają, to temu kończą.
A, Muzika. dwudziesty trzeci stopień. Muzyka.
U nas? Co? Że what? U nas?
No u was, u was. Gdzie jesteś, powiedz mi.
Nie wiem, ja biegam jak, z jakimś kolesiem obok śmietnika. Boże drogi. Ja nie wiem właśnie, czy ja nie umiem zbytnio grać, czy... Czy... jak to się nazywa? Czy oni zbyt dobrze grają? Chyba to i to.
Chyba to drugie.
Wiesz, że pierwsze było, że ja nie umiem grać.
No to i to, no.
No i że jeszcze oni mają bardzo dobre bronie.
Moja drużyna.
Co?
Moja drużyna.
Poczekaj. Teraz powiedz.
Moja drużyna.
A, no. A weź, ta gra jest głośną, będę musiał sobie ją ściszyć.
Kurde. Ja w ogóle ściszyłem głos cały. To czołg chyba przyjechał gdzieś tu.
Mhm.
To strzał.
Ojej.
A nie to nie. Mm,
Ja muszę ściszyć. Ja nie wiem czemu, ale się przyzwyczaiłem do te TeamSpeaka. Cały czas naciskam Alt, jak chcę z tobą rozmawiać.
ja bo przyzwyczajenie.
Mm, to jest właśnie złe. No bo czasami jak nacisnę Alt i na przykład W jednocześnie, te jakieś przyciski, to mi się gra wyłącza i to jest głupie.
No to weź, nie wiem, jak na przykład nie klikniesz,
No kurde, jak oni mnie mają... Nie wiem, dobra, nieważne. Nie umiem grać i tyle się przyznaję.
to lepiej, lepiej grać.
Bo to jak walną mnie na słabszych, no to ja będę najlepszy, no to przecież no, logiczne jest, no to muszą mnie walnąć na słabszych, którzy mają pierwsze poziomy, a nie pierwszy na trzydziestym, no. No, co to jest?
A ty masz naprawdę pierwszy?
A ty może nie.
No ja mam siódmy.
Jak to? Ja musiałam od nowa postać robić.
A, bo to stare konto.
A B Z, bo ja założyłem i zapomniałem hasła, jak to ja.
Oj, oj, oj. No gdzie jesteś? Nie mogę cię wszędzie znaleźć.
No ja jestem w krzaku przy sektorze D. Znaczy, no mam siedemdziesiąt sześćdziesiąt metrów do niego. Teraz jestem przy palmach. Jeju, jak ja nie lubię być szturmowcem. Znaczy, no lubię, ale chyba na tej mapie nie zbyt.
Ej. Jak? Trafię head, headshota ci dam.
No bo ty, kurde, nie wiem czemu, ale ty masz siódmy, a ja musiałam od nowa postać robić.
Bo ja pamiętałem, no.
A ty masz jakieś U M P, coś tam.
No, bo ja sobie, sobie ją wziąłem za darmo. To
Jak? A, to poziom chyba, tak?
nie.
O, to nie pamiętam, w jaką grę grałem, że to poziom chyba co, co pięć poziomów przychodzi ten.
To jest prezent.
Co pięć poziomów przychodzi jakaś broń. Boże drogi.
A no.
Wy na pewno nie widzicie, ale jest dwudziesta druga trzydzieści cztery i nie dokończymy bitwy, no bo e, może dzisiaj jeszcze chcę to zmontować. Co wątpię.
Dzisiaj jest, no właśnie, Jezus Maria, mama na mnie krzyczy, ponieważ nie mogę, za długo siedzę na komputerze.
A, bo ja po prostu schodzę. No bo... No bo chcę pograć sobie na komórce.
What?
Dobra, nieważne.
Rzuciłem granata, zginąłem przez niego i zabiłem jeszcze wroga. Toż to jakieś... Aj. dwudziesta druga trzydzieści pięć.
Kurie.
Jest dwudziestego drugiego maja. Tak, jutro jest...
Nie, bo kurde, dwudziesty drugi grudzień. Jeju, jeszcze jutro. Ja chcę ten Dzień Dziecka. Nie, bardziej wakacje niż Dzień Dziecka.
Też. Też.
Ale kurde, ma te, ta moc w trąbieniu, weź. Taka olbrzymia ta moc w trąbieniu.
O kurde. Help! Medic! Aj. Ringo.
Boże drogi, strzelają.
Siedem.
Nie, dobra, mnie ta gra zbyt wkurza. Gram pod presją. No bo mama mi musi iść do pokoju i będzie bardzo głośno.
I taki zbudowie jam.
Dobra, ja już wychodzę. To by było na tyle. Jak chcecie kolejnych odcinków, a nie ważne. Nie będę jak sławny youtuber Mich. Ble, ble, ble. Dobra, to na tyle i w tym odcinku i do zobaczenia w kolejnym, może z czegoś innego, nie wiem, zobaczymy. Cześć.